Witam Państwa, Marcin Rogoziński, firma B I Pro. W dniu dzisiejszym porozmawiamy, opowiemy troszkę o elektronicznym obiegu dokumentów wersja Ready, troszkę o O C R-ze i ewentualnie co może się dziać z takim dokumentem przy rejestracji w firmie.
Jaki jest pierwszy krok w czasie rejestracji pisma papierowego?
Jak wiemy, pismo do firmy dociera zazwyczaj w postaci pisma papierowego dostarczonego przez jakiegoś dystrybutora, czy jest to InPost, czy, czy Poczta Polska. Mamy dwie możliwości jakby rejestracji takiego dokumentu w elektronicznym obiegu dokumentów w wersji Ready. Mamy możliwość tego, rejestracji tego pisma jako pismo przychodzące. Możemy wybrać sobie dokument bezpośrednio z samego dysku, co teraz tutaj uczynię. Ten dokument jest O C R-owany, jest zeskanowany i wrzucony bezpośrednio do samego dokumentu. Mamy możliwość też wygenerowania takiego dokumentu bezpośrednio ze skanera, czyli pewien applet uruchamia nam skaner, jeżeli mamy położony faktycznie dokument na skanerze, ten dokument zostaje zeskanowany. Możemy też dodać go jako zwykły załącznik do dokumentu.
Co nam daje rozpoznawanie takiego pisma?
Przede wszystkim możliwość wyszukania tego dokumentu w tak zwanej głównej wyszukiwarce w systemie. To za chwilkę pokażę, jak zeskanujemy i O C R-ujemy cały dokument. Daje to też nam możliwość pobrania części dokumentu O C R-owanego. To za chwilkę pokażę też przy wrzuceniu takiego dokumentu już do systemu. On jest, tak jak już wspomniałem, jest O C R-owany. Jeżeli zapiszemy taki dokument, pozwala nam to nawet w odpowiednich polach poumieszczać informacje, które są potrzebne do dalszej, dalszego procedowania takiego dokumentu. Po zapisie tego dokumentu na głównej stronie widzimy jakieś informacje, które są z tego dokumentu. Tą część tego tekstu możemy sobie spokojnie wyciąć i ewentualnie wstawić to, tak jak teraz to robię, w opisie dokumentu.
Co, jeśli mamy dużą ilość dokumentów?
Dzięki jednemu z naszych kontrahentów mamy możliwość jakby takiego dwuwarstwowego podzielenia wyszukiwania tych dokumentów. Jedną częścią jest przełożenie pewnych dokumentów czystą kartką papieru i wtedy faktycznie system wie, że każda kolejna kartka poza tą kartką czystą jest nowym dokumentem i jest automatycznie importowany do systemu obiegu dokumentów. Ewentualnie, i to jest bardziej zalecane przez nas, jest możliwość generowania kodu kreskowego, który naklejamy bezpośrednio na dokument i w tym momencie system jest w stanie i powiązać nawet taki dokument ze sprawą i jest też w stanie spokojnie rozpoznać, że ten dokument jest pierwszym dokumentem z całej partii.
Co może dziać się dalej z dokumentem w aplikacji?
Jak wiemy, po rejestracji takiego dokumentu przede wszystkim potrzebujemy wpisać, od kogo został dostarczony taki dokument. Powiedzmy, że będzie to firma nasza, czyli B I Pro. Podłączymy załącznik do tego dokumentu, żeby faktycznie był komplet takich informacji. I po zapisaniu dokumentu mamy jakby dwie możliwości. Albo wybrać Osobę, do której chcemy przedekretować, jeżeli nie wiemy faktycznie, w jaką procedurę potrzebujemy wrzucić ten dokument, wybieramy tą osobę z listy, niech to będzie przykładowo prezes. I w momencie przekazania ten dokument przechodzi do prezesa, prezes zostaje powiadomiony o tym, że miałby się zapoznać z takim dokumentem, ale jeżeli, i to w większości takich sytuacji jest, wiemy, że faktycznie dokument powinien przejść pewną procedurę w firmie, możemy sobie uruchomić procedurę, która już za nas jakby będzie wybierała informacje i wybierała osoby, do której y, potrzebna jest dekretacja takiego pisma. Wybierzemy sobie tutaj procedurę dekretacja pisma. Uruchamiamy tą procedurę. Jak Państwo zobaczycie, po prawej stronie ekranu pojawiają się informacje, że jest ten dokument już w samej procedurze. Tutaj dla przykładu wybiorę panią Barbarę Cacko, notabene jestem zalogowany na tę osobę, więc będziemy mogli przejść przez całą procedurę. Wybieram tą osobę, potwierdzam załatwienie i to, co się dzieje teraz w tle aplikacji, to jest przejście przez procedurę. Jeżeli chcielibyśmy zobaczyć sobie faktycznie, w którym momencie jest procedury dany dokument, wystarczy kliknąć sobie na procedurę i mamy całą procedurę, która dotyczy danego pisma, rozpisaną na ekranie. Zielone punkty to są zielone, które już, znaczy punkty, które już zostały wykorzystane. Żółte to jest miejsce, w którym faktycznie pismo jest jakby przetrzymywane. Potrzebuję teraz zamknąć tą sprawę, czyli informuję system, że załatwię to osobiście. Jeżeli jest to dokument przychodzący i potrzebujemy wygenerować jakieś pismo wychodzące, generujemy to też w, oczywiście w systemie obiegu dokumentów. Jeżeli takie pismo zostało wygenerowane i wysłane z wykorzystaniem też poczty i książki pocztowej generowanej automatycznie z systemu, potwierdzamy załatwienie takiego dokumentu.